Na tych fotografiach próżno szukać miejsc znanych z folderów i turystycznych reklamówek. Ich autora, Mariusza Świerczyńskiego, sieradzkiego fotografika amatora, podczas podróży po południowych Włoszech interesowała przede wszystkim prowincja z dala od głównych szlaków turystycznych. No i poszukiwania ciekawego światła i barw. Tak powstała wystawa zatytułowana Italia via Adriatica, którą można oglądać w Galerii Teatr Sieradzkiego Centrum Kultury.
Dlatego to fotografowałem, że nie były to obrazy, które znałem wcześniej z telewizji, z internetu. Tutaj na tych zdjęciach nie znajdziemy na pewno Koloseum, nie ma katedry w Mediolanie, nie ma y, kościoła we Florencji. No, y, tylko są to Włochy takie y, może niszowe, może trochę na uboczu.
Programy wycieczek takich szybkich są, no wiadomo, ukierunkowane na obiekty, które są może najbardziej znane. Dopiero wieczorem, jeżeli się ma chwilę czasu i można pójść w środowisko, to zobaczy się to codzienne życie. I myślę, że te fotografie, które tu dzisiaj widzimy, to właśnie pokazują to codzienne życie. Gdybyśmy zrobili fotografię bez człowieka, bez ludzi, byłyby to fotografie albumowe, prawda? A tak to one oddają to, co się dzieje rzeczywiście w środowisku. No i przede wszystkim słońce, wiadomo, rejon Morza Śródziemnego i to słońce w tych fotogramach tutaj bardzo gra światła przede wszystkim, dzięki słońcu, oświetleniu. No i autor świetnie wybrał momenty, które ujął właśnie w obiektywie.
Po wypadku w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku Mariusz Świerczyński jest niepełnosprawny. Osobie poruszającej się na wózku znacznie trudniej fotografować. Zwłaszcza że pan Mariusz uprawia fotografię tradycyjną z udziałem filmu fotograficznego. Nie stosuje też obróbki komputerowej. Fotografia to jego pasja, a wystawa w Sieradzkim Centrum Kultury jest już drugą ekspozycją tego autora.
Ja myślę, że bardzo mi pomaga to, że nie robię zdjęć cały czas, bo ja tak naprawdę ani nie, nie, mam, nie prowadzę jakiegoś zakładu fotograficznego, nie robię zdjęć na okrągło. Już y, myślę, że ten etap y, też takiego na siłę jakby eksperymentowania, znaczy, że kładę się gdzieś tam na podłodze, katedrę z dołu, biorę coś, że albo po prostu przekręcam kadr, nie, no, to już, to już jest poza mną. Natomiast y, myślę, że nie zastanawiam się nad tym, tylko po prostu jak y, Jak widzę, czy jak czuję, że no, trzeba zrobić zdjęcie, jest taka możliwość, yy, jest taka sytuacja, jest taka okolica, takie otoczenie. Takie otoczenie, no, zwraca, zwracam uwagę na estetykę. To wtedy robię zdjęcie. A druga rzecz to jest to, czego ja poszukuję, to jest światło i barwa. Czyli jeżeli widzę, że jest coś takiego ciekawego, no są na, ale oczywiście naturalne kolory i są ludzie na tych y, zdjęciach, jest jakaś architektura, ale są też ludzie wokół tych budowli, wokół, przy, obok tej architektury, bo to ludzie, którzy są w aktualnym momencie w takiej, a nie innej pozycji, oni stwarzają taką sytuację, która jest niepowtarzalna.
Wystawę fotografii Mariusza Świerczyńskiego można oglądać w Sieradzkiej Galerii Teatr do końca marca.